Wizja Kaia aż do dziś pozostała niewyjaśnionym sekretem. Większość sądziła, że chodzi tu o Skylor, że coś złego się jej stało. Jednak dziś otrzymaliśmy odpowiedź na to pytanie. I no cóż, mnie ona jak najbardziej satysfakcjonuje, a u innych, z tego co wiem, odczucia są raczej mieszane. Zapraszam do oglądania. Doc Wyatt otrzymał od jednego z fanów pytanie, czy Kai w jaskini zjaw zobaczył siebie jako potwora z Ninjago Monstrosity. Odpowiedź Doka to było coś w stylu dobry tok myślenia. Także nie wiemy, czy to jest dokładnie to, czy może coś trochę innego, ale będzie to związane z potwornością. Jak dla mnie jest bardzo fajnie, że właśnie wiąże się to z tą nową serią, bo mam dzięki temu pretekst, żeby nagrać o tym jeszcze jeden film, bo na serio siedzę jak na szpilkach, nie mogę się doczekać potworności. Zastanawiam się też w związku z tym, kiedy dzieje się potworność, bo zawsze myślałem, że raczej będzie przed powstaniem smoków, ale wizja Ni była wizją przyszłości. Wizje Sory i Lloyda na razie się nie spełniły, ale może się spełnią, kto wie. Więc ogólnie to ninja raczej widzieli przyszłość niż przeszłość. Także potworność będzie najwyraźniej się jednak dziać podczas powstania smoków. Być może pomiędzy trzecim a czwartym sezonem, bo w trzecim nic o tym Kai nie wspominał. I fajnie by było, jakby faktycznie miało to jakieś skutki w Dragon's Rising, na przykład tak jak w Elemental Mechs, te mechy, które zrobiła Sora, pojawiły się w drugim sezonie, a jeśli faktycznie dzieje się to podczas powstania smoków, to będziemy mieć tam też pchnięty do przodu wątek mistrza Wu, bo też się on w trailerze potworności pojawił. Także no, jak dla mnie bardzo ciekawie, czekam na Ninjago potworność jeszcze bardziej, prawdopodobnie nagram o tym jeszcze jakiś film, bo serio się jaram. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, czy podoba wam się takie rozwiązanie tej sprawy, czy może wolelibyście coś ze Skylor, a tymczasem do zobaczenia.